Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na pierwszej uroczystej gali w konkursie na asystenta roku Wydziału Nauk o Zdrowiu Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Przedstawię Państwu wyniki naszego konkursu, pierwszej edycji konkursu na asystenta roku Wydziału Nauk o Zdrowiu w roku akademickim 2012-2013. 15 lutego na oficjalnym profilu Wydziału Nauk o Zdrowiu na Facebooku rozpoczęło się głosowanie studentów, które trwało do końca lutego. Łącznie oddano 330 ważnych głosów, są to dane po weryfikacji. Zajęła doktor nauk medycznych Jolanta Wiszewska z Zakładu Fonoaudiologii, Klinicznej i Logopedii. Zapraszamy Panią.
Zapraszam serdecznie, proszę bardzo.
Miejsce drugie zajęła magister Anna Zimno z Kliniki Rehabilitacji. Zdobyła 47 głosów. Jedyny rodzynek, że tak powiem, w tej grupie. Doktor Krzysztof Bauer z Zakładu Medycyny Ratunkowej i Katastrof.
W związku zrobić dwie rzeczy. Pierwszą to przede wszystkim podziękować wszystkim, którzy głosowali na mnie w tej zabawie i bardzo serdecznie pogratulować wszystkim paniom, które w konkursie uczestniczyły. Wiem, że dużo studentów na Państwa głosowali, wiem, że sama nominacja jest dużym wyróżnieniem, także bardzo serdecznie paniom, koleżankom gratuluję.
Ale sama idea to polegała na tym, żeby studenci zaczęli baczniej obserwować naszych asystentów, tak? Żeby też oni byli przekonani, że to, co robią, to ma służyć studentowi. Czyli ich praca też będzie oceniana nie tylko ankietką, która jest robiona w uczelni, ale także tymi takimi codziennymi kontaktami. Stąd myślę, że ten asystent roku, wybierany co roku, będzie na naszym wydziale. Statuetka nie jest przechodnią statuetką, tylko na rok będzie statuetka dla każdego nowego asystenta roku i myślę, że to zmotywuje.